Cześć, siemanko, jestem Wik Aku. I co, no, zobaczymy, co się dzieje u gołębi, u kur, u wszystkich. Yy, na początek tak chciałam, chciałbym was zaprosić na mój drugi kanał yy, Łowienie Spławikowej na yy, Facebook, link w opisie, zapraszam. Yy, co tam? A młode, dużo młodych się wykluło u mnie. U, u, nie, u ozdobnych nie, tak dużo nie. Ale tutaj u tych, o ja, to trochę ciężko się otwiera zaraz. O, o, dobra. Czajki się sparzyły. Muszę im dać jeść. Wczoraj im ugotowałem pokrzywy i dałem. No to tu, tu młodziak. Tutaj się wykluły. Y, jeden czy dwa? Dwa. Dobra, nie. Siedzi tutaj dwa. To jest od innej pary. Od pary jeszcze. Ta mulema, ta mulemaska to inny, to nawet to. To nie jest e, matka tych młodziaków. Ojca mam. Gdzie ojciec? O, ten niebieski to ojciec. Musiałem podłożyć pod inne gołębie, bo nie chciał siedzieć. E, tutaj wykluło się, nie wiem, a czy się kluje? Nie wiem. To jest, a, a to jest jajko od tej pary, co siedzi na tym, na tych właśnie młodziakach. Tutaj samiczka ma dwa mło, jedne, o ja muszę zaobrączkować, bo dawno nie wchodziłem. Jaka denerwująca. Dobra, sami, fajna samiczka. To ona ma jajka? Nie. No. Tylko tyle mu, ile, to ile się wykluło? Za cztery, tak. Cztery, tak, cztery. Tego, ten to już dawno się wykluł. U wyszwancy się wykluły. Zaraz, bo to. O. U wyszwancy się wykluły. O ja. Ja już miałem stracha, że młodziak na ziemi. Ale to nie młodziak na szczęście. O, o, drugie jajko zniosła, widzę. Zobaczcie, wyszwance moje. No, to będą czerwone, bo widzę, że biały ten dziób, albo czarny też. Krymka bardzo malutkie jajko zniosła, zobaczcie.
Nie wiem dlaczego. Po, kolejne powi-, yy, na kolejny lęk chyba powinna być, yy, być dobre jajko. Nie jestem pewny. Tu młode się wykluły pocztowe od bocio-, pod bocianów. Fajne nakarmione nawet. Tu Blajwinder rośnie. Już te duży. Zgubiłem obrączki dziewiątki. Dlatego założę y, dziesiątkę. O nie, udziobał jego. Jaki? Tu Budapeszty mi zniosły. Nywki. O, y, winery siedzą. Jeszcze się nie, jeszcze się nie klują, tak? To nie. O. A jeszcze im. No. A, się uderzyłem. Tutaj pawie białe będą fajne. Po, no, po białych. Tutaj tipler młody, gładki. A już im yy, dobrze pisaliście w komentarzu, że mu się to poprawi. No poprawiły mu się skrzydła, widzę. Dobra. Tutaj widynka zniosła dwa i jedno tylko ma. O. Bo drugie się zgubiło. No, tutaj. Młode wychodzą sobie już. Się odchowały ładnie. Nawet sobie tak e, fajnie tak e, polatają sobie z dachu na dach. Fajnie to wygląda, jak te młode tak latają. No, co jest? Muszę im też dać jeść, żeby nakarmiły młode ładnie. I jutro, jutro jadę na giełdę, może e, to nie wiem, coś wpadnie może do gołębnika, nie jestem pewny. Oj, jeżeli pojadę, bo w stu procentach nie jestem pewny, czy pojadę, czy nie. E, a, otworzę, otworzę ten szybko od młodych. Myślałem, że jedna kura zginęła, ale... O.
Pytacie mi się w komentarzu, kiedy film z pocztowych. No, coś ciągle pokazuję pocztowe na jakichś filmach. No nie tak często, ale coś tam pokazuję bardzo. Tutaj widzę, że młody wyszedł. No mówiłem, no, jak wam mówię, no tutaj już po drugim lęgu y, będę dopiero y, sprzątał, sprzątać im. Y, to już, to już to, to, tak, to jest już ostatni lęg dla gołębi. Y, drugi tylko, a już trzeci już nie. No po drugim lęgu już wywózki będę robił. Kurki się niosą. Te, mło... Te młode. O, już ile jajek. O, te młode bardzo mi się zaczynają nieść. Już tam wózki, sio. Co przyjdzie, to przyjdzie, co nie przyjdzie, to ich problem będzie. O, kaczka się niesie ta. Super. Bo powiem wam, że dwie indyczki siedzą. Dobra, jest tu młody. O, kaczki się klują, widzę. No, kaczki się klują od niej. Tak szybko? Jestem bardzo zdziwiony. Zaraz zobaczę. Dobra. No, y, to musiało być wcześniejsze jajko jakieś podłożone, żeby się y, nie zmarnowało i po prostu się wykluł. O fu. I podłożyłem pod tą kaczkę, niech wyschnie i dam do innych małych kaczek. Zaraz wam pokażę. Tylko gdzie? A tam są, dobra, już niech chodzą. Ten indoor ciągle tutaj siedzi. Napiszcie mi w komentarzu, czemu on tak siedzi i siedzi. Ja myślę, że... Yy, myślę, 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 że on pilnuje tych indyczków. Nic nie je. O ja, o, o ja. Nic nie je. Nie wiem. Tutaj... O, ona ma kurczaki małe. Takie, nie wiem. Mieszane. Takie miksy, o. Powiem. Takie fajne. Zaraz może. Tak.
No. O, tu jeden i tu dwa. Takie małe. Uff. No. Może bym pojechał na giełdę, może coś by wpadło do gołębnika. Ale nie, no nie jestem pewny, jak to będzie wyglądało do końca. Tylko dwa gołębie brakują. Yy, no mój, a no. Nie przyszły. Stąd. Ale tak też to się cieszę, że chociaż coś tam jest w tym gołębniku, że wszystko w parach już jest. Bo tak to jeden samiec nie chciał się parzyć, nie wiem. Właśnie yy, wyleciał i poszedł. <clears throat> A tak to już wszystko w parach. Mulemaska jest. Yy, już wszystko prawie, nawet jajka ma. Tutaj muszę dzisiaj wolierkę posprzątać. Cieszę się, że te chociaż młode, że jakieś młode mi się wychowały, o. Że ben, że ten, będą coś tam nad... O, o, akurat ich otworzę. Nawet, że są na dachu. <clears throat> Najbardziej martwi, martwi mnie, że Bleiwinder może zdechnąć i że go nie będę miał, ale... Bo to mój pierwszy Bleiwinder, więc też się martwię. Ale chciałbym, żeby chociaż się wychował i żeby latały tak jak inne młode. Tak pięknie. Zobaczcie, jaki kasztan. Ten kasztan ma bardzo dużo lat. Nie wiem, ze, ze sto, sto coś. Bo mi babcia odpowiadała, że się też tutaj jeszcze gałąź urwała. Yy, pa, też mi się opowiadała babcia, że ostatnio z tydzień temu mi mówiła, że się palił kasztan ten, co on nie przeżył. Tutaj zaraz gałąź, o, nawet widać, a to już nie wiem, ze dwa lata temu. O.
Od wichury. Więc no. A tutaj jest y, pudło, y, karton od mojej wędki. Wczoraj przyszła. Jeżeli kogoś interesuje, y, jaki koszt mnie wyniósł tej wędki, to y, zapłaciłem za wszystko sto sześćdziesiąt cztery złote. Jest to wędka spinningowa. Fajna nawet powiem, podbierak. Fajny podbierak, gumki, blaszki. To jest, jak one mają? Fu, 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 zapomniałem wam. Taki, żeby no, e, szczupak nie przegryzł. Ja zapomniałem nawet, jak to się nazywa. No ale jakoś tak no. Taki, żeby szczupak nie przegryzł. Ale jak to się nazywa? No nie wiem, no zapomniałem. No, ale no, jakoś tak się nazywa. Na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.